W Gminnym Centrum Kultury w Grębowie odbyło się spotkanie wigilijne, zorganizowane dla zespołów działających w placówce oraz seniorów. Poza przygotowaniem tradycyjnych potraw zorganizowano świąteczny koncert. Wszystko to było możliwe dzięki realizacji kolejnego projektu, na który pozyskano dofinansowanie. Dzięki aktywności pracowników Gminne Centrum Kultury może w ten sposób tworzyć dodatkowe wydarzenia oraz aktywizować kolejnych ludzi. Od połowy października Gminne Centrum Kultury w Grębowie realizuje kolejny projekt, który tym razem skierowany jest do seniorów oraz dzieci. Celem jest integracja oraz pielęgnowanie miejscowych tradycji. W szereg różnych inicjatyw zaangażowały się panie z Akademii Seniora w Grębowie oraz dzieciaki z gminnych placówek oświatowych.
Realizujemy w Gminnym Centrum Kultury w Grębowie projekt finansowany przez Fundację P K O Banku Polskiego Dobro Procentuje. W zadaniu biorą udział dzieci i seniorzy. Zadanie ma na uwadze taką integrację międzypokoleniową i międzypokoleniowy dialog dzieci z seniorami. Z ramienia G C K do realizacji projektu wyznaczeni są pracownicy Halinka Skawińska i Ania Brak.
Spotykamy się dzisiaj z okazji spotkania wigilijnego, który jest elementem projektu, który realizujemy w Centrum Kultury pod nazwą Integracyjna i Kreatywna Jesień w Centrum Kultury. I założeniem tego projektu była integracja seniorów oraz dzieci. W jego skład wchodził szereg warsztatów plastycznych, warsztaty kulinarne. Mamy dzisiaj właśnie z tej okazji spotkanie wigilijne i jeszcze będzie wyjazd integracyjny. Bardzo chcieliśmy połączyć seniorów i dzieci, co nam się udało. Połączyliśmy wiedzę i doświadczenie seniorów wraz z kreatywnością i beztroskością dzieci.
Panie miały już okazję brać udział w różnych warsztatach, a przy tym miło spędzić czas z wnukami oraz bardzo zaangażowanymi dzieciakami. Były zajęcia z zakresu tworzenia rękodzieła, warsztaty kulinarne oraz wspólne tworzenie ozdób świątecznych. Przy okazji świąt Bożego Narodzenia postanowiono połączyć przyjemne z pożytecznym. Integralną częścią projektu stało się bowiem spotkanie wigilijne.
Panie z Akademii Seniora, których jestem opiekunem, bardzo profesjonalnie podeszły do tematu na spotkaniach. Oprócz tego, że wykonują tą samą pracę, zarówno seniorzy, jak i dzieci, przekazują młodszemu pokoleniu Znaczenie, tradycje, wszystko to, co kiedyś dla nich było istotne i ważne. Dlatego ten projekt jest dla nas tak istotny.
Organizowana jest taka międzypokoleniowa wigilia, no, w całym budynku pachnie suszonymi grzybami, barszczem. Są to dania przygotowane w ramach warsztatów kulinarnych, które odbywały się w ramach projektu. Jest to na pewno wspólna integracja i w ogóle fajnie realizuje się takie zadania z, pozysta- z pozyskanych funduszy. Tym bardziej jesteśmy wdzięczni właśnie Fundacji P K O Banku Polskiego za to, że wspomogła realizację tego zadania. No i widać, jak, z jakim rozmachem i z, z jaką chęcią i entuzjazmem realizuje się tego typu zadania.
W stajni z bydlętami gospodą staje, ubogim pastuszkom w pole znać daje. Wszyscy się ze snu porwali, skoro światłość oglądali ponad Betlejem. Wszyscy się ze snu porwali, skoro światłość oglądali ponad Betlejem. A gdy usłyszeli anielskie pienie, że się narodziło ludzkie zbawienie, krzyknął jeden na drugiego, pójdźmy oglądać nowego gościa na ziemi.
Na scenie zaprezentowały się między innymi Akademia Seniora z Grębowa, zespół Grębowianki, ogromny chór składający się z przedstawicieli kilku gminnych zespołów oraz kapela Jaśki. Całości towarzyszyła Gminna Orkiestra Dęta. Miejscowi artyści zaprezentowali najpiękniejsze kolędy oraz utwory świąteczne.
Bardzo fajnie, spotykamy się tu wspólnie, wychodzimy z domu raz w tygodniu. No jesteśmy zadowoleni. Różne takie zajęcia są. Ostatnio były stroiki robione, takie na święta.
Bardzo się cieszymy, że mamy możliwość po prostu bycia tutaj, wyjścia z domu, czegoś się nauczenia i oderwania naszych wnuków od telewizora, od, od telefonu i one się też czegoś od nas uczą.
Spotkanie wigilijne jest efektem prac wynikających z projektu. Oprócz pań, które przygotowywały poczęstunek na dzisiejszą Wigilię, mamy możliwość zaprezentowania się wokalnie. Zaprosiliśmy wszystkie zespoły, które działają w Gminnym Centrum Kultury w Grębowie, miejscowe, nasze.
Gminne Centrum Kultury w Grębowie poza realizowaniem swoich podstawowych zadań może liczyć na aktywność swoich pracowników. W wielu przypadkach należą oni także do stowarzyszeń oraz grup artystycznych i bardzo chętnie korzystają z różnych projektów. To dodatkowy zastrzyk gotówki, ale przede wszystkim kolejna motywacja do działania.
Projekty, ich realizacja to dodatkowy zastrzyk energii. To jest takie też poczucie, że mamy dodatkowe środki, które pozwalają nam na realizację naszych marzeń i różnych planów, które być może bez tych środków byłoby nieco trudniej zrealizować. Wręcz nas motywują do tego, żeby takie spotkania organizować. Widzimy dużą wolę spotkań i wręcz taki pozytywny nacisk na nas, byśmy tą integrację dalej kontynuowali. Jest większa frekwencja i większy, radośniejszy duch.
Cieszymy się, że właśnie tak dużo właśnie członków naszych zespołów przyjechało dzisiaj na to spotkanie wigilijne. To jest siła nas, naszego Gminnego Centrum Kultury. Świadczy też o tym, że no, w gminie Grębów atmosfera jest dobra, mieszkańcy, zespoły chcą się spotykać i razem świętować.